Dobrze. To witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Phasmo. Jest ze mną Agnieszka, jest Tomek.
Jesteśmy!
Jesteśmy z intrem.
Pointrze.
A to jest, słuchajcie, Farmhouse. Welcome to my farmhouse. Megan, Megan Hall roz-, odpowiada grupie.
Tyryryryryry.
E, I mamy Sanity poniżej dwudziestu pięciu, Smudge Sticks i Candle, czyli takie sympatyczne zadanka.
Candle to my candle.
Możliwe, że zrobimy.
Koreczki są, wiecie gdzie chyba?
To nie tam gdzie zawsze.
No tam w tym, e, na dole.
Idę upstairsik.
Idziesz, Tomek, korki włączyć?
I'm step up the beat, tak.
<laughs> Durna pałko.
Dobrze.
<laughs> Ja pierdolę.
Jezu, jakie pioruny.
Step on the bee.
On the beat, one, two, three.
Do you think it's a painful?
Włączyłem.
Aaaa!
Tomek?
Widziałem cię, co?
Tomek, do you think it's a painful?
Ty nie jesteś painful.
Nie szukałeś, Tomek, tutaj żadnych
No. Step on the bee.
No to jest painful.
przedmiotów?
<laughs>
To, to...
Dałeś professional?
Tak.
Okej.
Das ist... Nie, nie das ist, kuźwa, co ja mam powiedzieć? A, nie wiem.
To jest...
Step on the bee, step on the bee, step, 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 step on the bee.
Dobra.
Misio.
No dobra. Pójdę z tobą.
Nie wiem. Yy, tu jest siedem stopni.
Szukam bonsów.
No nie, trzynaście, chyba że w kuchni. Nie, jest piętnaście. jedenaście.
Mm.
dwanaście.
Aga, masz już bons, czy jeszcze nie?
<laughs> Masz już bones?
Bons! Bons! Bons?
Nie mam bones.
Dobrze, dobrze, że nie powiedziałaś, dobrze, że nie powiedziałeś, Aga, masz bonera.
O Boże. Tomek teraz rozkminia, takie świerszcze słyszę.
No. To nie, nie słyszysz jeszcze.
Jest pozytywka. E, jest w salonie? No.
No pozdrów go.
A macie kość czy nie? O, dobra, szczękę
Nie.
Are you here?
znalazłam.
Odpowiada wszystkim?
Are you close?
Zgaś latarkę. Czy ci odpowiada?
No ale to są dwa stopnie, trzy stopnie, więc musi być...
Ale my, odpowiedz się, zgaś latarkę i pytaj się.
Gdzie? Ale
Nie musi mieć latarki zgaszonej.
O, zaufaj mi.
How old are you?
Ale gdzie?
W salonie na dole.
Ale zgaś, w salonie.
Are you close?
Patrz, nie zgasić, nie? No.
Ja ci nie ufam.
Co?
To jest, nie, jest jeden stopień, więc musi być chyba tutaj. Ale wiecie co? Ja chyba pierwszy raz widzę tu w salonie ducha.
Jeżeli on tu będzie.
Idę po stafu.
<laughs> No właśnie.
No jest dwa stopnie, więc raczej... Are you close?
Wojtek, teraz pytasz temperaturę, to sprawdź humanity.
Co?
Humidity.
Humanity.
<clears throat> Hey Siri, what's the humidity?
Tam chciałem. Aga, jak tam u ciebie z humanity?
dwadzieścia pięć procent.
<laughs> Humanity.
<laughs>
<laughs> Durna pałko.
Artyści, artyści.
Ty humanity tej.
Jezus, jakie burze.
Humanity.
Weź lepiej sprawdzaj, czy nie ma B pod tobą. Żeś nie step on the B.
To be, step to B, one, two, three.
Ale sanity nam bardzo szybko spada, wiecie?
No co ty, tak?
<laughs> No co ty?
<laughs>
Jakaś kamerka tam już jest postawiona?
Tak.
Nope.
Tak.
Okej.
Yes, of course.
Biorę książkę.
Nigdy świeczka nie zapalona.
<clears throat> Zapalona, czyli zgasił.
Nie zaliczyło, więc... A ty wyszedłeś z tą świeczką zapaloną z wana?
Nie, tam zapaliłem. I pewnie się jeszcze jara.
One, two, three, step on the B.
A nie, dobra, faktycznie pali się, tylko nie widać tego.
Pięknie.
No.
O! No.
Jest fingerprintu.
Nie ma, nie ma aparatu.
Mam.
<laughs> Mam!
Ale dobrze, są fingerprinty. Świeczki dalej nie zgaś. To czekajcie, wiecie co, to ja może wezmę już smudge sticks.
Freezing to mieliśmy ustawione, tak?
Smudge sticksy wezmę.
Freezing?
Tak.
A jest freezing?
Huhu, jest, huhu, jest.
Zaliczyło ten smacztika?
I on wcale mi nie przelecił.
Aha, ty wziąłeś smudge sticksa.
Tak, zaliczyło?
Nie wiem, bo wyszedłem z wana.
No, jak mogłeś. Step on to B, one, two, three.
No tak, jest, jest minus sześć. No ja wiem, ja wiem, ale chciałem tylko was... Znaczy... Wie... <laughs> Wie...
Ja, ja próbowałem się pohamować, ale
Wierzę ci, że był... Wierzę ci, że był freezing, ale chciałem zobaczyć, jak niski freezing.
mogłeś się spytać, jak niski freezing.
Wojtusialke! Kuiwa.
Tak, zaliczyło smudge stick. Ale świeczki nie zaliczyło.
Boisz się.
Wszystko może być oprócz Dodgy.
Wszystko się może stać.
Sprawdź Wojtek jeszcze.
Nie, już nie będę patrzeć. Demon Hunt Jinn Mimic. O, zgasił świeczkę.
Dobrze.
Aga, chodź, sprawdźmy. <laughs>
No sprawdźcie, sprawdźcie, no. Hahaha, bardzo śmieszne.
Boli mnie. Bardzo śmieszne.
Very funny, very funny.
Ale on nawet chyba nie wie, że on to robi.
Tak.
Prawda?
No bo ja tak mam, no.
No tak mam.
Wojtek, no.
Co by tu jeszcze zebrać?
Hit.
Wojtek.
To.
Jest freezing.
Tak? Zaraz sprawdzę.
O Jezus.
Dobra, wiecie co? Ja wezmę aparat. E, bo tak, pójdę zrobić zdjęcie tej mm, pozytywki.
Mhm.
Mm, a kość znaleźliśmy?
Tak.
Tak.
Okej.
Szczękę, mówiła Agnieszka.
Okay. Dobrze.
Ale ja też się nie skupiam na odcinkach, też żebym nie wiedziała też.
E, tylko teraz gdzie... A, ta pozytywka jest tutaj.
Dobra, teoretycznie ja to zostawiam tu.
Step on the B, one, two, three. Ja biorę sól, biorę tego dildo, Aga, to będziesz zdjęcia robić.
Słucham? Ja nie chcę.
Przecież to nie ty masz dildo.
Jezu. Are you close? How old are you?
O, ale ebło.
Give us a sign.
Ja też gdzieś zostawiłem swój aparat o tu.
Ten duch jest very shy. Give me a sign.
Ja!
Aaaa! Jezu!
<laughs> O Jezu, aż mi, aż mi ślina w gardło wpadła.
Kurwa! Kuźwa! Skupiłem się na stepach,
<laughs> Boże.
Ale go wygło.
kuźwa! Boże, a ja tu kontroluję, czy gdzieś tu nie wszedł, a ty...
Give me a sign.
Czemu on nie chodzi? Idę po ten morsol.
Show yourself.
I o, żeby spra- O, hunt? Aha, okej.
Umarłem!
Co?
Ha, ha, ha!
No.
A czemu?
No bo Hans się odpalił.
Czemu?
Nie, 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 nie dałbym rady uciec.
A?
No, szlak by to trafił. Ale jest, ale jest, jest w salonie.
Eee. Tomek, chodź zeżreć. My musimy zeżreć.
Jest w salonie.
Nie, pierwsze musi nam opaść.
Nie, już opadło.
Jest w salonie, bo zrespiła się dokładnie w drzwiach z kuchni prawie.
Chodź.
Nie miałem, jak świeczkę znowu zgasiła.
Chodź, zeżremy podwójnie.
Czekajcie, Jinn, Demon, Hantu, Mimic.
Jak ty już żarłaś? pięćdziesiąt pięć.
Ale to wiecie co? Yy... Orby, byś, orby wykluczcie od razu, bo raczej nie będzie orbów. To jest Jinn, Demon, ale znowu
Chyba że jeszcze jedną kamerze piznę.
Tam są dwie.
może być Mimic.
Są dwie?
Mhm.
Nie lata nic, nie?
Spirit Box raczej też, więc to jest Demon albo Jinn.
Nie.
Ale raczej bym chyba Demona wstawiał.
<laughs> No tu nic nie widać na tym.
<laughs>
Musicie zobaczyć, yy, książkę musicie dać.
Czekaj. Dam ci jeszcze jedną, Wojtek, będziesz mógł sprawdzić.
Jest writing.
Macie writing? Pisał?
Tam jest, znaczy nie, tam jest książka.
Aha, okej, okej.
Kurwa.
A, właśnie, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. E, tam w którymś odcinku pisali nam, że jeżeli są twinsy i patrzy się na ten wykres, który... Aga, odwróć się.
Tu?
I jak widzisz ten wykres, nie? I tak jak widzisz, teraz podskoczyło do czwórki chyba, tak?
No.
I potem do szóstki. Nie, do piątki. Widzisz?
Ej, ale chyba jest piątka, czy nie?
Nie, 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 bo to musi iść jedna, jedna strzałka.
A, odjumpować, dobra, no.
Ale jeżeli na wykresie są takie, że idzie do piątki i od razu idzie do szóstki, ale jest taki mały przerywnik, w sensie, że nie jest prosta linia, tylko tak delikatnie przesunięta, to to będzie z reguły wiadomo, że to są twinsy.
No. Nie zapamiętam tego.
A? Ja też nie.
Tak, właśnie ktoś tam nam napisał, także thank you w komentarzach.
Thank you.
A, i kolejna rzecz, nie wiem, czy to prawda, mam nadzieję, że tak, zdjęcia można robić, dopóki nie skończą się w aparacie, wszystkie zalicza.
Gdzie jesteś?
Tak?
Tak pisali.
Ile masz lat? Gdzie jesteś? Ile masz lat?
Zrobiłeś zdjęcie soli?
A! Kurwa, nie złopuję mi. Gdzie jesteś?
Here.
Where are you?
I'm here.
Masz dobra, dobra? Łapię ci krzyżyk?
Where are you?
Gdzie jesteś?
Łapię.
Ile masz lat? Where are you?
Old. Under your bed.
Za chwilę taki mój bed ci zrobię, że zobaczysz.
Powiem wam, że ten duch jest bardzo mało aktywny generalnie.
No widać po twoich zwłokach.
No to bo wyleciał od razu jak w konopi.
Where are you?
Może musisz być sama, go poczekaj.
Nie!
O, tu, za, tu zapalił. Na dwa.
Bibi robi.
No tu.
No to ja na wykresie w ogóle nie widzę interakcji.
No to ja ci wyjdę, bo on może sam.
Where are you? Write something in the book.
Hmm, czekajcie, Jinn, E M F K pięć, ale to wydaje mi się, wiecie co, że chyba będzie demon.
<clears throat> A on odpowiada samemu, czy z kimś? W grupie chyba.
Wszystkim.
Write something in the book.
Gdzie jesteś?
Gówno. Gówno. Weź powiedz mu, żeby napisał.
Nie, wiesz co, ja mi się chyba mikrofon po ostatnim nie zmienił, wiesz?
Naświecić się ten iksik?
Nie właśnie.
Znaczy, ja bym, słuchajcie, generalnie Spirit Boxa chyba wykluczył, bo nie ma sensu. Orbów też raczej nie będzie.
Where are you?
Sprawdźcie temperaturę, czy się duch nie przemieścił, bo gramy na profesjonalu.
Show yourself.
Minus dwa, minus cztery.
Show yourself.
Minus pięć. Tu jest osiem. Przy Wojtka zwłokach jest osiem, to jeszcze ciepło.
Where are you?
O, na jeden. Interakcja.
Write something in the book.
Please.
Write something in the book.
Nie no, jest alone albo dla, do, do grupy, więc słuchajcie, ja bym Spirit Boxa myślę, że można odhaczyć już.
Where are you? No, nie gada.
Bo to trochę za długo. Także orby i Spirit Box wykreślcie, no to zostaje Jinn albo demon. Ja, ja bym obstawiał demona bardziej. Tylko że do tego jest potrzebny ghostwriting. A, i, i demon boi się krucyfiksa, więc może nie atakować wtedy. Więc mam nadzieję, że macie tam położony.
Mi chyba nie.
Czy ty pobiegasz po krucyfiksa?
E, no.
Ja też.
<laughs>
A Jinn szybko podróżuje.
Bierem.
Ale czy ja wiem? I do Jinna, słuchajcie, jest A M F K piątka potrzebna, ale ten duch nie jest jakoś wybitnie agresywny.
<clears throat> Ty, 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 ty. Nie wiem, ale szukam psycha spada.
O Bożu, za mocno.
No więc właśnie może, właśnie wydaje mi się, że chyba będzie demon jednak.
A co na demona jest?
E, do wpis ducha.
Zdmuchnął. Ja! Ja! O.
Ty, ty.
Niech zrobi piszu, piszu.
Pisiu, pisiu.
Piszu, piszu.
<laughs>
Chodź, zrobię ci klimacik, patrz.
Zrobię ci klimacik.
Step on the B, one, two, three.
A gdzie to orzeły stoją? Tam za daleko. Może, może je piśniemy trochę bliżej.
To pozmieniamy te kamery, bo już w tych miejscach były.
No. A ty... A, dobra. Talerz.
Wojtek rzucił nożem.
A doców nie będzie, nie?
Nie.
To bierzemy to.
Ty, z tasakiem mi na żonę?
<laughs>
<laughs> O, teraz chodźmy, idźmy, zobaczymy, czy jest orzeł albo coś takiego.
Albo coś takiego.
Nie, ale jakoś... Nie wiem, wydaje mi się, demon chyba zawsze jak słuchajcie graliśmy, to on był jakiś taki bardzo agresywny, nie?
On the bee.
No tak trochę, no.
To może to jest faktycznie ten...
Dżin?
Na tej wcześniejszej Aga chyba lepiej było widać.
Djinn?
A można tutaj cofać w końcu, czy nie?
Typa jak on się bawi świeczką, czemu?
Że bardzo szybko sanity spada.
Może lubi.
Patrz! Patrz!
To macie jakieś orby? Dotsy, coś?
On się bawi świeczką. Widziałeś?
Widziałem, jak się zgasiła.
No. A jak była zgaszona, to czemu się zgasiła?
A czy tą świeczkę to źle, tą świeczkę to generalnie źle widać w, w tym.
To?
Ona jest jakby nie była zapalona w ogóle.
Czemu świeczka zgaszona się zgasiła?
No.
Aga, mówię ci, bo nie widać y, płomienia świeczki w kamerze.
Ale on nie był, nie była zapalona.
Była zapalona, tam mieliście zapaloną świeczkę.
Ale nie teraz.
No, w kamerze nie widać zapalonej świeczki.
Agnes.
Widać ją jako świeczkę, ale nie widać ją jako zapalonej.
What talking about you? Chodź.
<laughs> Takim takim.
<clears throat>
Ej, ale my mamy już mało. I co teraz?
A więcej mieć nie będziemy, chodź.
Gdzie idziemy?
No, musicie musi być albo Ghostwriting, albo M F K pięć, no, z tego co wynika z ewidence'ów.
<clears throat> No książkę trzeba sprawdzić.
Bo dotsów raczej też nie będzie, więc to się automatycznie wykreśla Djinn i Demon. Więc musi być albo właśnie wpis ducha, albo no M F K pięć, ale...
Czekaj.
O, Hunt jest.
O Boże, no i wszedł, no.
I poszedł na górę.
No po mnie. Uciekaj, Aga. Dawaj, demon.
No chyba żartujesz tej.
Czekaj, <clears throat> umarłeś?
Tak.
Szybki był?
Tak.
No to to może być Djinn.
Ja stawiam na Gina, nie wiem czemu.
Bo faktycznie jest, Djinn jest szybki generalnie jako duch.
Ale do Gina by była E M F to potrzebna.
No ale wiesz, że M F K pięć to też jest tak samo jak finger, znaczy jak wpis ducha może być bardzo późno. To może faktycznie, zważywszy, że dosyć szybko Tomek cię tam, że tak powiem, dojechał, to może właśnie ustawmy tego Djinna.
No szybko mi dosiadł, no.
Ale to, to nie zdążyłeś uciec?
No naj, no co, że zbiegłem na sprincie.
No, no ja, i, ja też nie zdążyłem uciec, tylko że ja byłem w takim miejscu, jakby no duch i tak i tak by mnie dorwał, bo
Nie, tam, tam były chyba kartony. To jakbyś się schował za tym?
ja nie zdążyłem, Aga, dobiec do tego
No
On w futrynie
pokoju.
widziałam, gdzie umarłeś, no.
zginął.
Nie, nie zdążyłem właśnie dobiec, więc może faktycznie, bo tu jest napisane, że...
Lipa.
E, Jezus, gdzie tu są te duchy? E, jeżeli chodzi o Djinna... E, ale czekaj. Jinn will travel at faster speed if its victim is far away.
Aga, zmień mi kamerę.
Czyli teoretycznie jeżeli...
Na którą?
Hmm.
Jedną dalej.
Nie to.
Ale z drugiej strony bardzo szybko Sanity spada, przy demonie też bardzo szybko Sanity zleci.
Nie tak, jeszcze raz kliknij. O to, dobra. To be one,
Hmm.
Tylko że znowu dla
two, three.
Nie wiem.
odmiany ten... Ale słuchajcie, czy my... Yy, my od samego początku wrzuciliśmy tam krucyfiksy?
Nie.
Nie.
Okej.
Dobra, sadzę ci jeszcze książkę. A Wojtek pójdzie sprawdzić za mną.
Hmm. <laughs> Jest, to jebanie.
<laughs>
<laughs>
Pika E M F K na poziomie trzy. Ale wpis duchy nie ma, ale jest na trójce.
Hmm.
A jak tam u was dzbanie? Widać?
Na dwójce pokazało.
One to be, one, two, three.
No nie wiem, no ale jeżeli Tomek nie zdążył uciec i go duch dorwał, no to wychodzi na to, że ten duch jest szybki. Tylko że ja nie pamiętam, e, czy w przypadku e, Gina e, tak szybko Sanity spadało.
Jean. Hmm.
<clears throat> Gdzie to są? Przegląd duchy.
No bo tak jakby, jakby nie patrzeć, no to wykreśliliśmy tak orby i dotsy, no bo Spirit Boxa raczej też.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Jim będzie poruszał się szybciej, gdy jego ofiara jest daleko. Ja byłem blisko.
No więc może być tak, że nie zdążyliśmy po prostu.
Słabość wyłączenie źródła zasilania powstrzyma Jina przed użyciem jego umiejętności.
No chyba, że właśnie było wyłączone, no to... No to i tak nie.
No, włączone było.
Dobra, słuchajcie, musimy podjąć decyzję, bo tak to my możemy sobie tak w kółko i w nieskończoność gdybać.
To, a który był ten drugi?
Demon.
O, demon. Zobaczysz demona.
Ja bym obstawił chyba demona, bo bardzo...
Ja nie wiem, ja jestem confused.
Bo bardzo szybko, bardzo szybko spada nam Sanity. Był Hunt, ale były kruce w sumie wrzucone, więc...
Nie mam polowania część... To nie będzie demon, bo demon częściej ten robi słabość. Demony boją się krucyfiksa i będą mniej agresywne tylko o, o, o pobliżu.
No właśnie, a wy, a wy po mojej śmierci wrzuciliście tam krucyfiksy. I Sanity nam bardzo szybko spadało. I to bardzo szybko. Chociaż może to jest też kwestia tego, że gramy na profesjonalu, tak?
Nie, wpis duchy nie ma.
Ale z drugiej strony myślę, że ta M F K pięć to już by się dawno też pokazała, bo przecież siedzimy tu prawie dwadzieścia minut.
Tam niektóre dowody dopiero po pół godziny wychodzą.
Po godzinie?
No to fingerprinty z fingerprintami jest tak samo. Boże, z pizduchą, nie z fingerprintami.
One to be, one, two, three. No to co, co obstawiamy?
Szkoda, szkoda, że Ouija nie było na tej mapie, bo...
Ja ustawiam Gina, a wy rób tak jak chcecie.
Ja ustawię demona.
Także jakby co, to możecie odjeżdżać, bo ja już mam ustawione.
Dobra, ja dałem Gina.
No ja demona.
Dobra, ustawiam.
A, to się chciałem odjechać, nie mogłem.
Mogę się mylić.
My też się możemy mylić. Ja w ogóle nie wiem, nie wiem.
A Wojtek w domu.
A zaraz, zaraz się okaże, że w ogóle nie <laughs> ani to, ani to.
No, że orzeły były, to chyba piznę.
To było? Jinn.
Gin.
No.
No, Jinn.
A, mogłem zaznaczyć.
Szybki był.
Czyli, czyli po prostu ta M F K piątka się nie chciała nam...
Wklepać.
Nie chciała nam się wklepać tak. Ale to, ale widzicie, to musimy też pamiętać, że w przypadku Jinna też to Sanity tak w miarę szybko spada.
Klepać.
No, ale on, on był strasznie szybki.
Bo strasznie szybko zerwał. No i właśnie był szybki. Wow! Jak mi poszło? A ty, Tomek, bawiłeś się na V R-ze tymi, tymi puszkami?
Nie, bawiłem się innymi rzeczami.
<laughs> Czym się bawiłeś?
A? Ja już wie, wiesz,
Agnieszka, czemu się śmiejesz?
Czym się bawiłeś?
on, on te takie filmy oglądał, wiesz.
Czym się bawiłeś?
Nie, nie oglądałem takich filmów.
Mhm, na pewno. Dobra, słuchajcie, to my wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Na zapisie Aga jest pokazane, czym się bawiłem.
Mamy nadzieję, że wam się podobało. Słyszymy się w kolejnym. Ze mną byli Agnieszka i Tomek.
Nie nadstawiaj się tutaj, <laughs> byłam, byliśmy. <laughs>
Byliśmy.
<laughs> No i co, do następnego, cześć.
<laughs> Pa!
Pa, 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 pa!